Zapraszamy wszystkich na weekend przedświąteczny do Galerii Tarnovia. Oprócz oferty sklepów przedświąteczną również mamy ofertę kiermaszu świątecznego od godziny dziesiątej do osiemnastej w dniu dzisiejszym oraz jutro, ponieważ niedziela handlowa, więc również kiermasz będzie czekał na Państwa jutro od godziny dziesiątej do osiemnastej.
Zapraszam na oryginalne stroiki świąteczne, różne dekoracje, na grób i nie tylko. Zapraszam serdecznie.
Na moim stoisku można zakupić baranki, pisanki, owieczki, zajączki, kurki i kurczaczki z piernika. Są ozdobione lukrem królewskim, barwnikami. Wszystko jest jak najbardziej do zjedzenia, do koszyczka, jako ozdoba na tort, jako prezent dla najbliższych, także serdecznie zapraszam.
Są wyroby z różnych firm, od kół gospodyń wiejskich, a także od osób prywatnych. I wszystkie środki, które tutaj dzisiaj zbierzemy, będą przekazane na rehabilitację dla Hani i Marysi Guściara. Dziewczynki z Tarnowa, y, zbieramy pieniążki, żeby troszeczkę pomóc rodzinie i żeby pomóc dzieciom. Także każdy, kto do nas przyjdzie, to zasili ten y, szczytny cel.
Wiele świątecznych ozdób. Najba- największą popularnością cieszą się takie e, koszulki na jajka. Można ugotowane jajeczko włożyć do takiej koszulki, zawiązać i jest gotowe do święcenia do koszyczka. No mam też serwetki, obwódki, jakieś maskotki dla maluszków je też się znajdą.
Stacjonarnie jestem na ulicy Mościckiego, moja pracownia tam się znajduje. Wykonuję różne ręcznie robione rzeczy typu makramy. Posiadam ploter laserowy, w którym wycinam właśnie tego typu rzeczy. Tu akurat mam na dzisiaj przygotowane świąteczne, takie jajeczka do koszyczka, stroiki, świeczniki na przykład z akcentem świątecznym, ale też przygotowałam ofertę taką już komunijną lub całoroczną, na przykład na chrzciny dla dzieci.